Siemka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Galaxy Life Reborn. Jestem MatiProZiom, a to jest pierwszy odcinek z tej gry, słuchajcie. Pewnie większość z was kojarzy tą grę, nie? Tak, to jest Galaxy Life, która kiedyś istniała w 2012 roku, czy tam 2011, już nie pamiętam, kiedy ta gra w sumie powstała. Ja pamiętam jeszcze, jak ja grałem w to na Facebooku, słuchajcie, i patrzę, że... No, tak, właśnie zmniejszyłem sobie jakość. <laughs> Słuchajcie, co tu chcę powiedzieć? Chciałem powiedzieć tylko to, że postanowiłem, że zrobić taką małą serię na kanale właśnie opierającą się na tej grze Galaxy Life Reborn. Jest to właśnie projekt społeczności tejże gry, która wcześniej już istniała, ale ta gra niestety została usunięta w 2015 roku, ta oryginalna wersja Galaxy Life'a. I słuchajcie, tak patrzę sobie, że Galaxy Life, no, odżył, że tak powiem. To jest tak naprawdę projekt społeczności tej gry, która, no, jest naprawdę dosyć liczna. Swoją drogą zapraszam na Discorda Galaxy Life Reborn. Oczywiście link do Discorda macie oczywiście na ich stronie. Będziecie mieli to wszystko podane w moim opisie pod tym filmikiem, więc zapraszam się zapoznać właśnie z opisem. A i słuchajcie. No i jak widzicie, no troszeczkę tam pograłem, tam wiadomo, troszeczkę na streama grałem. Swoją drogą zapraszam na streamy, bo tam się czasami dużo, dużo dzieje. I słuchajcie, chciałem wam <laughs> się czymś podzielić, nie? Robiłem misję z tym, jak to się nazywało? Z taką arią tych alienów, nie? Ja nie pamiętam, jak to się nazywa, nie? Ale zobaczcie, dzięki temu zbugowałem <laughs> sobie bunkier obrony, nie? 540 na 380 mam pojemności, nie wiem, jak to jest możliwe, ale tak, ta gra niestety nie jest do końca stabilna. Jak widzicie, jeszcze osłona kolonii u mnie trwa jeszcze 15 minut. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie ogarniali pierwszą kolonię. Mam 21 level, jak widzicie tutaj 3 pracowników mam. Na tej planecie tutaj jeszcze jednego młotka mi brakuje. A powiem wam, że naprawdę młotki cholernie ciężko dropią, więc naprawdę trzeba sporo tych baz gwiezdnych zniszczyć, żeby mieć jakąkolwiek szansę na dropnięcie tych młotków. Tak widzicie, mamy 1,5 miliona minerałów, tutaj prawie 3 miliony monet, miałem limit tak naprawdę osiągnięty, ale część, jak widzicie, monet i tych surowców tak naprawdę poszły na ogarnięcie kolonii. Tak, tutaj mam kolonię, tutaj swoją pierwszą i zaraz zobaczycie, jak moja kolonia wygląda. I na dzisiejszym odcinku będziemy właśnie głównie się skupiali na tym, na właśnie rozbudowie tej właśnie kolonii. Jak mniej więcej zrobić taką kolonię, żeby was gracze tak często nie atakowali. Właśnie zaraz się za to weźmiemy, bo słuchajcie, jestem dosyć dobrym strategiem, jak widzieliście, jak ja rozłożyłem te wszystkie Te wszystkie bunkry, te wszystkie wieżyczki, jak są pochowane ładnie i tak otoczone murkami, że no nie każdy tak naprawdę będzie mógł w stanie tak naprawdę zbić mi całą bazę, no chyba że ktoś ma dobre jednostki, no to może tak. <laughs> No ale słuchajcie, nie na tym się skupiamy, tylko bardziej się skupiamy na tym, żeby właśnie zrobić sobie fajną tutaj kolonię. I właśnie najlepiej jest postawić właśnie wieżyczki koło bazy i bunkry. Znaczy wiadomo, że bunkry się stawia koło bazy, żeby ochronić bazę przed jakimiś takimi, wiecie, najazdami i tak dalej. Tutaj stawia się snajperki. Ja powiem wam kiedyś, że naprawdę byłem bardzo dobrym strategiem w Galaxy Life. Na tym prawdziwym Galaxy Life grałem jeszcze na Facebooku. Jeżeli ktoś się pytał, jaki level miałem, no to miałem tam chyba 54 level czy któryś na tym Galaxy Live'ie, ale powiem wam, że byłem bardzo dobrym strategiem, jeżeli chodzi o tą grę, bo wiedziałem mniej więcej, jak właśnie się rozbudowuje te wszystkie bazy i tak dalej, jak się robi te wszystkie rzeczy. I mam nadzieję, że się to nagrywa, tak się nagrywa wszystko. Mam nadzieję, że nie będzie wam aż tak lagowała ta gra na tym odcinku, bo niestety kompa nie mam zbyt mocnego na nagrywanie, więc mam nadzieję, że no nie będzie wam to naprawdę jakoś tak zbytnio przeszkadzało. Najwyżej jakoś się zrenderuje tak materiał, żeby no, te lagi były minimalnie widoczne. Dobra, tutaj może postawimy sobie tutaj działo niszczące. Ogólnie jak chcecie, żebym jakieś poradniki nagrał dla was czy coś, to śmiało piszcie w komentarzach i oczywiście za każdy komentarz będę wam bardzo wdzięczny i za każdy komentarz będę serduszkował oczywiście. No i tak, tutaj budujemy właśnie, jak widzicie, wieżyczki. Oczywiście ataku na razie nie robimy, bo na dzisiejszym odcinku nie będę tego robił, tylko bardziej się skupimy właśnie na rozwoju tej kolonii. Tutaj wiadomo, wieżyczki trzeba ogarniać, tutaj trzeba tak dookoła wieży na początku trzeba robić. Ja mam taką strategię, że zawsze koło baz zawsze stawiam wieżyczki, bo tak jest moim zdaniem najlepiej. No chyba, znaczy wiadomo, każdy robi inaczej te bazy, tak, ale ja to robię tak właśnie, że te wieżyczki zawsze stawiam koło właśnie bazy gwiezdnej. I właśnie polecam też wam usuwać te wszystkie przedmioty, w sensie te wszystkie przeszkody właśnie, bo dzięki temu można zdobyć za darmo chipy, a chipy właśnie to jest taka waluta premium, dzięki którym chipom możecie sobie poskipować sobie troszeczkę tych rozbudowy, na przykład obserwatorium na przykład, albo bazę gwiezdną, jeżeli ktoś nie lubi czekać, jest bardzo niecierpliwym graczem, no to polecam właśnie tą opcję zrobić. Ale ja oczywiście, ja tutaj bardziej gram to free to play i nie pytajcie mnie, na co wydałem te 80 chipów. Po prostu nie chciało mi się tyle czasu czekać, no i tam widzicie, no zostałem z 21 chipami tak naprawdę, <laughs> więc no sami widzicie, że chipy naprawdę idą jak... No szybko po prostu tak idzie. <laughs> Dobra, słuchajcie, tutaj stawiamy sobie zasoby jakieś. Może w następnym odcinku może nagram kilka jakichś walk, jakichś ciekawszych, jak coś się trafi, to na pewno coś tam ogarniemy. I ogólnie możecie mi troszeczkę podpowiedzieć, z czego mogę zrobić taką serię, bo w sumie nie mam za bardzo pomysłów na to, z czego byście chcieli serię na tym kanale, jeżeli chodzi o Galaxy Live'a.
A mówię, Galaxy Life będzie to bardziej taka poboczna seria, jeżeli chodzi o mój kanał, bo ogólnie gram w Hero Zero, ale bardziej też chciałbym się skupić na innych grach, nie tylko na tych HZ-ach. Wiem, że część widzów ogląda mnie głównie z powodu HZ-a, ale też chciałbym troszeczkę tej różnorodności na swoim kanale wprowadzić i chciałbym też, żeby no po prostu było coś innego niż ciągle to samo, tak? Że wiecie, też chyba nikt nie lubi z was jakiejś ciągłej rutyny, także nie można, powiem tak, nie można cały czas nagrywać tego samego, więc dlatego trzeba szukać takich gier, które będą w miarę ciekawe i jednocześnie, żeby były na takim hypie, że tak powiem, tak? No i właśnie gram w tego Galaxy Life'a, wiem, że jednym się to spodoba, drugim nie, no ale musicie zrozumieć to, że no czasy się zmieniają, no i niestety <laughs> trzeba się czasami przeskoczyć na te inne gry, wiadomo. No i musicie to zrozumieć niestety, tak? Że tak jest, a nie inaczej. Myślę, że jak skończy się osłania kolonii, to wtedy chyba zakończymy odcinek. Ja to szybko tutaj pobuduję. Możecie przy okazji zobaczyć, jak ja mniej więcej będę robił na początku tą kolonię, a później tam poza odcinkami, live'ami będę to wszystko sam ogarniał. Oczywiście można sobie ulepszyć bazę gwiezdną na drugi level, ale tego nie będziemy raczej teraz robili. Tylko bardziej chciałbym wybudować to wszystko i tutaj postawić wszystkie te pomieszczenia, żeby po prostu jakieś tam minutki poleciały. Oczywiście na tym nie zarabiam, oczywiście ja tutaj nagrywam tutaj tylko tak naprawdę dla fanu i żeby było, że tak powiem, żeby było tak ciekawie tak trochę na kanale, żeby ciągle nie było tego samego, żeby nie było tej ciągłej rutyny, wiadomo o co chodzi. No i tak, no i właśnie tak sobie rozbudowuję to wszystko. Te wieżyczki stawiamy, wiadomo, wszystko pięknie, fajnie. No to wiecie co, może chyba na później odstawimy jednak rozbudowę mojej kolonii i zaraz weźmiemy się jednak za ten atak, bo to w sumie myślę sobie, że to nie ma sensu tak cały czas o tym gadać. No i tak, możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jak wygląda moja planeta, tutaj taka główna, że tak powiem. Tutaj widzicie, niektóre kopalnie są na szóstym, niektóre domki są na szóstym, tutaj obserwatorium się aktualnie rozbudowuje jeszcze 33 godzinki <laughs> na drugi level i wiadomo, że z każdym levelem obserwatorium można stawiać kolejne kolonie. Wiadomo, im dalej stawiacie kolonie od głównej planety, tym po prostu więcej surowców będzie was to kosztowało. Więc na początku radzę wam oszczędzać te surowce i stawiać sobie kolonie gdzieś naprawdę blisko swojej głównej planety. I właśnie, jak widzicie, tak w sumie grałem, nie? Właśnie też tak mniej więcej stawiałem wieżyczki, tak jak właśnie przed chwilą to robiłem, że stawiałem wieżyczki przeważnie blisko właśnie najbliżej bazy, jak tylko się da. No i wiadomo, bunkry też są bardzo ważne, wszystko jest ważne, wiadomo, tutaj wszystko jest trzymane. Tylko nadal nie ogarniam tego, dlaczego jest 540 pojemności, a nie 380. To chyba był jakiś glitch, <laughs> nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc, w prawdziwej grze to takie coś byłoby niemożliwe do osiągnięcia. Albo jestem naprawdę jakimś, nie wiem, jakimś bogiem, że kurwa jakoś udało mi się zrobić 540 pojemności w tym bunkrze czy coś, ale no naprawdę nie spodziewałem się tego, że się to w ogóle da się zbugować. No ale mówię, ta gra jest niestabilna, ciągle są aktualizacje w tej grze, Także jeżeli ktoś nie gra w tą grę, no to zapraszam bardzo serdecznie, bo myślę, że ta gra jest warta polecenia innym. Jeżeli ktoś nie gra w to, no to naprawdę zapraszam bardzo serdecznie wszystkich do tej gierki. Oczywiście często streamy będą, jeszcze raz powtarzam, bo chciałbym troszeczkę zareklamować jednak tą grę, tak? Chciałbym też troszeczkę jednak, że tak powiem, zaprosić innych do tej gry, bo naprawdę ta gra jest bardzo warta uwagi i myślę, że projekt każdemu by się wam spodobał. No i tak, omawiając ogólnie moją planetę, no to tak, baza gwiezdna na czwarty. W sumie nie mam tak naprawdę najbliższych planów, co tutaj mogę ulepszyć, bo to w sumie nie wiem, co tu mogę zrobić tak naprawdę. Tutaj obserwatorium, jak widzicie, się rozbudowuje. Tutaj wszystkie banki, które mogę wybudować, są wybudowane, wszystkie pomieszczenia są tu wybudowane, wszystkie rzeczy, tylko tutaj jeszcze właśnie wyrzutni rakiet nie mam wybudowanego, tylko właśnie nie wiem właśnie gdzie to postawić. Właśnie też mnie zastanawia, czy mógłbym tutaj postawić, gdzieś za tą kopalnią, mógłbym postawić tą armatkę, czy tam wyrzutnię rakiet. Nie wiem, w sumie musiałbym jeszcze pomyśleć. Ogólnie jak oceniacie moją bazę? Tak w skali od 1 do 10. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie ogólnie o mojej bazie. Czy jest to wszystko w porządku, czy coś byście w sumie jednak zmienili w tej bazie, tak? Czy wszystkie wieżyczki są dobrze rozmieszczone, czy wszystkie bunkry są dobrze rozmieszczone, czy wszystko jest po prostu ok, tak? Wiadomo, że każdy gra inaczej i każdy będzie miał inną ocenkę, ale chciałbym też zobaczyć waszą opinię odnośnie właśnie mojej bazy tutaj. W sumie nie ma co za bardzo tutaj robić na tym Galaxy Life na odcinkach, tak naprawdę. Bardziej się dzieje to na streamach, bo zawsze coś tam można pogadać z ludźmi, ale na odcinkach no to za bardzo nie ma o czym tutaj tak naprawdę gadać, tylko wstawiam budynki i nic więcej tak naprawdę, więcej tego się nie da robić. No i co? No i myślę, że no będę na pewno zbudował to na live'ach, tak? Swoją drogą jutro live'ik będzie oczywiście jakiś króciutki z Galaxy Live'a, będziemy rozbudować na bieżąco tutaj tą kolonię. No i pewnie jakieś highlighty będę robił pewnie, czyli takie highlighty, czyli to są takie najlepsze momenty właśnie na przykład zaatakowania kogoś, nie? I tak dalej. To też planuję nagrać, to tylko mówię, na razie mam troszeczkę za słaby level na to, żeby właśnie takie właśnie highlighty robić. Na razie to się skupiam głównie na rozbudowaniu właśnie kolonii i moich jednostek. Mogę wam w sumie jeszcze pokazać na koniec odcinka, jak w sumie wygląda sprawa, jeżeli chodzi o jednostki. Co mam rozbudowane? Tutaj piechotę mam na drugi level, bo tu tam miałem questa, żeby to rozwinąć, no to rozwinąłem. Szabrownika i miotacz ognia mam na pierwszy level. Bazukę mam na piąty, kamikadze na pierwszy, to nie rozwijałem. S-strike'i mam na trzeci, czołgi na czwarty, no to i tu reszta tam jakieś pierdolety, nie? No i tutaj odblokowałem niedawno takiego, nie wiem co to jest za jednostka w sumie. To jest taki statek UFO, nie wiem co to jest w sumie. Czekajcie, w sumie nawet zobaczę co to jest, bo to chyba w starym Galaxy Live'ie tego nie było.
To jest... Aha, to nie ma nazwy chyba. Nie, czekaj. Nie. Gdzie to są nazwy? A jest, naprawiać. To się nazywa naprawiać i on kosztuje 37 tysięcy. Drogo trochę coś, ale... No chyba uzdrawia HP z tego co widzę, ale to strasznie, strasznie dużo żre rozmiaru w tych gwiezdnych wrotach. Strasznie dużo żre to miejsca. Dobra, zaczniemy atak w sumie jeszcze na koniec kogoś tam walniemy, żeby tam coś tam się zadziało jednak na tym odcinku 13 minut materiału. No i jak widzicie, no niestety troszeczkę laguje ta gra, co prawda, ale tak jak wcześniej wspomniałem, niestety troszeczkę mam słabego kompa i no mówię, niestety materiały mogą się lekko ścinać z tej gry, bo mam kartę zintegrowaną, a niestety właśnie nie mam karty graficznej i właśnie muszę ją kupić, bo jak sami widzicie, jak to wygląda, nie? Masakrycznie. No nie wiem, co tutaj można zrobić, nie wiem. Można byłoby tutaj zaatakować, nie? Nie wiem, czy tutaj ta wieżyczka by sięgnęła mojej bazuk, ale za to snajperka mogłaby sięgnąć. Tutaj jest bunkier. Dobra. Spróbujemy tutaj. Sięgnie tutaj? Wieżyczki sięgną? Dobra, nie sięgną, ok. Tutaj możemy troszeczkę tutaj użyć sobie tych bazuk. A, tu jest moździerz, okej, dobra, tego nie zauważyłem akurat. XD. Aha, tutaj chyba była pułapka, bo widzę, że zginął od razu zginęła bazuka od razu. Aha, czyli sięgnie jednak, okej. Aha, tu była ukryta wieżyczka, aha, okej, dobra, dobra, czyli nic z tym nie zrobiłem w takim razie. A jak na przykład tutaj bym chciał zaatakować, to sięgnie wieżyczka, czy nie? O, niestety sięgnie, no to chyba nic z tego nie będzie. No to jedynie co mogę zrobić, no to atakować tak naprawdę te małe domki. Możemy sobie przyspieszyć, bo po co to oglądać? Przecież i tak wiemy, że i tak zbije ten domek i tak niezależnie od tego, czy sięgnie to, czy nie, to i tak to zbije. No jak widzicie, hajs rośnie i tak w ten sposób w sumie głównie zarabiam hajsy i surowce. Tylko właśnie też zastanawiam się, gdzie te surowce rozmieścić, bo... Znaczy zaatakować, bo właśnie patrzę, że nigdzie nie mogę. Jedynie gdzie mogę, no to tutaj w sumie, chociaż nie wiem, czy ten bunkier by sięgnął tutaj moich bazuk, moich jednostek. Spróbujemy zrobić tak. No mówię, no na razie muszę głównie na tych bazukach się skupić. No jak widzicie, no niestety sięga niestety ta wieżyczka, chociaż patrzę, że no idzie, nie? Jakoś tako, jako tako idzie, minimalnie, ale jakoś idzie. Dobra, tutaj atakujemy jeszcze, żebym po prostu miał jakieś goldy po prostu na start. Na pewno goldy, słuchajcie, no każde goldy wiadomo bardzo ważne są. <laughs> Dobra, tutaj atakujemy, no to w sumie nie wiem co tutaj, gdzie mogę jeszcze te surowce rozmieścić, chociaż no walczymy z dosyć mocnym graczem, jeżeli chodzi jeżeli chodzi tutaj o ogólną rozbudowę bazy.
Możemy spróbować zaatakować tą wieżyczkę. Dobra, udało się, dobra, to było dobre ryzyko, chociaż niestety snajperka tutaj sięgnęła niestety, ale widzę, że na bazuka została, okej, dobra, czyli no jakieś tam źródło jakichś zasobów będziemy jakieś minimalne mieli, ale zawsze coś, pamiętajcie, lepsze to niż nic. Lepsze to niż wyjść po prostu na pusto, że tak powiem, nie? No jak widzicie, surowce lecą po prostu prosto do mojej kieszeni. No i mam nadzieję, że seria wam z Galaxy Life'a się spodoba. No i oczywiście mówię, zapraszam na streamy, bo tam się bardziej będzie częściej działo. No jak widzicie, 410k monet i 193 tysiące tego minerałów dobyłem, więc elegancko. Tutaj nastawimy jeszcze bazuki i myślę, że możemy na tym skończyć materiał, bo w sumie nie wiem już, o czym mogę gadać, a w sumie pewnie już się trochę zeszło. Mojego tam pitolenia tam wyszło troszeczkę. Tutaj 16 bazuk powinno być. To jest 2, czyli 16, 18 razy 20 to jest 360, czyli to jeszcze trzeba będzie 13 razy zrobić chyba, o ile dobrze liczę. A chyba dobrze liczę. Dobra, powinno być git. Także co, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostaw łapeczkę w górę, suba, dzwoneczek, wiadomo, obowiązkowo. Jeżeli to komuś się materiał spodobał, no to zapraszam. No i jeżeli chcecie, żebym więcej takich odcinków nagrywał właśnie z tej gierki, z Galaxy Life'a, no to piszcie w komentarzach i napiszcie, co o tym sądzicie, czy chcecie więcej takich odcinków, czy może jednak ich nie chcecie. Jeżeli nie chcecie, no to będę nagrywał to raz na jakiś czas, ale Galaxy Life'a będę odpalał pewnie na każdym streamie, chociażby na te 15 minut będę na pewno grał. Także co, dziękuję jeszcze raz za obejrzenie i trzymajcie się. Na razie.